Cześć, jeżeli jesteś hardcorem i chcesz zostać zbanowany w Roblox, to wbij na tę grę, którą tutaj widzicie. Jak widzicie, RTC, czyli taki kanał z newsami, zakomunikował, że wbicie do gry Crosswoods A.2 powoduje to, że dostajecie bana prawdopodobnie na jeden dzień, ale może być też na dłużej. Zresztą tu jest to napisane, więc jeżeli ktoś z was jest hardcorem, to niech wbije <laughs> na ten serwer i na tę grę i możecie sprawdzić, czy rzeczywiście to działa. Ale jeżeli RTC mówi o tym newsie, to jednak dał tego newsa, to jednak jest to prawda. Gra używa technologii do efektywnego oszukania Roblox moderacji, automatycznej moderacji Roblox i przez co ta moderacja myśli, że wypisujesz bardzo okropne rzeczy, czyli to działa na to, że jakby wypisujecie wulgaryzmy, jakieś inne rzeczy, które są zbanowane w Robloxie. Więc lepiej nie dołączać do tej gry Crosswoods <laughs> Clients Error Verify User. Widzę, że ktoś zrobił sobie żarty czymś takim. No i słuchajcie, tutaj jest napisane, że są nawet permanentne bany, także to musiałby z was być jakiś konkretny hardcore, żeby tam wbić. <laughs> Także uważajcie na to, bo to może zbanować naprawdę wiele osób i wiele osób już zostało zbanowanych. Z tego, co mówi tutaj RTC, większość tych banów jest na jeden dzień, ale może to wzrosnąć, eskalować i zresztą było już tutaj napisane też, że są też permanentne bany, więc trzeba uważać. Tak szybko jak tylko zrefreshujesz, użyjesz refreshu po tym, jak dołączysz do gry, czyli wyjdziesz pewnie z niej, zostajesz zbanowany. <laughs> Także słuchajcie, naprawdę rzeczy dziwne się dzieją. Nie wiem, co to za troll stworzył tę grę, ale mówię wam, uważajcie lepiej.